Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Posłuchajcie, biskupi i księża. Mówicie ludziom, by odmienili swoje życie, by powrócili do Chrystusa. A my, prosty lud Boży, Jego owieczki, pytamy się was, kiedy wy pomyślicie o tym, kim jesteście i komu ślubowaliście wierność? Zobaczcie, do kogo doprowadziliście owczarnię Pana, idąc na układy ze światem. To wy podzieliliście Kościół na dwoje. Zmieniliście postawę i święte obyczaje chronione prawem kanonicznym. Jak długo chcecie jeszcze ciągnąć te odstępstwo od wiary? Na litość boską, przestańcie rozdzierać tunikę pańską i dzielić Kościół na klęczących, stojących i wyróżniać tych, co biorą ciało pańskie na rękę, by potem cząstki jego ciała rozdeptywać pod nogami. Jak możecie tak dać pohańbić ciało pańskie pod nogami? Tak może czynić tylko kapłan, który albo ma korzenie żydowskie, albo jest niewierzącym najemnikiem. Zadam wam bardzo ważne pytanie, bo jest to moim świętym obowiązkiem dbać o waszą świętość, która niestety, ale jest dziś tragiczna. Wygląda wręcz tragicznie. Posłuchajcie. Czy wy też chcecie wydać Jezusa w ludzkie ręce jak Judasz na pohańbienie? Na dalszą profanację rozdeptywania Jego cząstek ciała pod nogami? Proboszcz nie ma obowiązku słuchać biskupa, jak rozdaje się w jego parafii ciało pańskie. To on będzie odpowiadał nie przed biskupem, ale przed samym Chrystusem, co zrobił z jego świętym ciałem. Jak nauczył wiernych szacunku do Niego, godnej przyjmowania Go. Kościół ustanowił balaski w domu Bożym, by oddzielić sakrum od profanum. A to wy sami wychodzicie poza nie, by pozwalać na niegodne przyjmowanie ciała pańskiego i by je profanowano pod nogami. Gdy ojciec Pio pisał do współbrata ojca Augustino, napisał mu takie słowa odnośnie kapłanów posoborowych. Posłuchajcie. Gdy ojciec Pio leżał jeszcze w łóżku, ukazał mu się Pan Jezus. Był bardzo smutny i zmartwiony. Ukazał mi księży, świeckich i zakonników, w tym wielu dygnitarzy kościelnych, którzy celebrowali mszy. Widok zmartwionego Jezusa wywołał we mnie wielki ból. Spytałem więc, czemu tak bardzo cierpi? Nie odpowiedział, tylko wpatrywał się dalej w księży, a potem spojrzał w dal. Następnie wzniósł na mnie oczy I dwie łzy spłynęły po jego policzkach. Odwrócił się od tłumu księży z wyrazem obrzydzenia i pogardy, wykrzykując: rzeźnicy! Potem zwracając się do mnie powiedział: mój synu, nie wierz, gdy mówią, że moja męka trwała tylko 3 godziny. Nie. Ja będę cierpiał aż do końca świata z powodu tych, dla których uczyniłem najwięcej. Ale nie wolno wam spać, kiedy cierpię, mój synu. Moja dusza szuka choć odrobinę litości. Pozostawiają mnie jednak samego, gdy uginam się pod ciężarem obojętności. Niewdzięczność i ospałość moich duchownych wzmagają jeszcze moje cierpienia. Oto jak mi odpłacają za moją miłość. I jeszcze bardziej boli mnie to, że dodają do swojej obecności pogardę i niewiarę. Ile razy byłem gotów ich zniszczyć, ale powstrzymywały mnie anioły i dusze tych, którzy mnie kochają. Napisz do swojego spowiednika, co widziałeś i usłyszałeś dziś rano. Powiedz mu, aby pokazał twój list prowincjałowi. Tak więc zastanówcie się, biskupi i kapłani. To było za życia ojca Pio. Po 60 latach nieprawość wzrosła i woła o pomstę do nieba za to, czego dopuszczacie się w przybytku pańskim. Zastanówcie się już dziś, kim będziecie w Wielki Czwartek? Judaszem, czy raczej pójdziecie jak Jan z jego matką pod krzyż? Tam, gdzie zamordowano serce Boga, wy, kapłani, każdego dnia to serce trzymacie w rękach. Jeśli wy nadal pozwolicie świeckim je rozdawać, dawać na rękę, a gdzieniegdzie zaczynają to robić kobiety świeckie i siostry zakonne, które chcą zastąpić wasze ręce kapłańskie, to pytanie zachodzi. Wtedy, gdy jeszcze tak tragicznie nie było za ojca Pio, gdy powiedział, że jesteście rzeźnikami, odwrócił się od was z pogardą. To pomyślcie, co by teraz powiedział, gdy pozwalacie na podeptanie jego serca w cząstkach, w partykułach pod nogami świeckich? Żaden świecki, nawet jak biskup pozwoli, nie ma prawa.
dotykać ciała pańskiego, bo nie jest kapłanem i ręce jego nie zostały namaszczone, i to krzyżmem pańskim. I pomyślcie o słowach Chrystusa, które powiedział do was. Pozbierajcie wszystkie ułomki, czyli partykuły, by się jakieś nie zmarnowało. Czy dacie rady po komunii na rękę pozbierać je z posadzki waszych świątyń? Obawiam się, że dziś nie spojrzałby na was z pogardą i nie powiedział tylko rzeźnicy. Obawiam się, że dziś plewa od zboża, czyli kapłanów wiernych od niewiernych. Owce pójdą do życia, a kozły na wieczne potępienie. Jeszcze dziś biskupi i kapłani możecie to odmienić, możecie skruszyć wasze serca jak łotr na krzyżu, bo są dwie tylko drogi, tak jak było dwóch łotrów. Wybieraj, którą pójdziesz i po jakiej stronie zawiśniesz na krzyżu obok Jezusa. Jeśli Jego serce, które trzymacie każdego dnia w niepokalanej hostii, która nie jest już tylko hostią, bo to tylko kształt widzicie. To już jest Jego święte ciało, bijące serce Boga. I na litość boską nie oddawajcie tego serca w ręce świeckie, gdyż nie liczcie już tylko na pogardę, ale na sam gniew Boży. To już ostatni dzwonek, by zacząć powracać do balasek, do godnego przyjmowania ciała pańskiego. A wy, ludzie, sami się domagajcie tej postawy. Nim ksiądz idzie do tabernakulum, szybko idźcie do balasek i zabetonujcie swoje kolana tam. Jeśli wam nie udzieli, strzepnijcie proch i wyjdźcie. Biada takiemu kapłanowi. I jeszcze raz na koniec powiem. Zastanów się, kapłanie, kim będziesz w Wielki Czwartek. Tym będziesz do końca swojego życia. Życzę ci, żebyś powrócił na łono Kościoła katolickiego i do pierwszego ołtarza i zastanowił się, kogo trzymasz w ręce. Bo jeśli dla ciebie to tylko opłatek, to życia nie przyjmujesz do swojego serca, lecz zwiastujesz sobie śmierć przez samą niewiarę.
A wam niech Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna. I pamiętajcie, bratkowie, jutro Wielki Czwartek. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie wyjść sobie godzinę prędzej do spowiedzi, usiąść i zastanowić się, czy to, co robiłem dotychczas, podoba się Panu Bogu, czy lepiej warto z tym zerwać wszystkim to, co się Panu Bogu nie podobało. Przeprosić Go wszyscy powinni za to, że przyjmowali ciało Pańskie Jego na rękę i profanowali, wycierając gdzieś o ławkę, o kurtkę, o spodnie. Jest to grzech przeciw Duchowi Świętemu. Teraz, gdy to wiecie, to warto by odmienić to z powrotem i nie dać się zwieść księdzu, który po prostu nie wierzy. Jeśli całe niebo klęka przed królem i barankiem, który przychodzi podczas mszy świętej, to powiedzcie mi, to co wy robicie? Jaką wy postawę przyjęliście? Kto was tego nauczył? Niebo? Nie. Księża niewierzący, bo im tak wygodnie. Nie bierzcie z nich przykładu. Klękajcie do balasek i upominajcie się o nie. Każdy proboszcz, który wróci do balasek, już takiemu cześć, cześć. I niech się każdy zastanowi, czy w Wielki Czwartek będzie Judaszem, czy raczej pójdzie z Chrystusem na krzyż do końca swego życia.